Gardbarka sprawa restrukturyzacji, poproszę datę urodzenia w celu weryfikacji.
Niech mi pan powie do kurwy nędzy, kim pan jest w tej firmie, albo co oni kurwa z pana robią.
Porozmawiajmy poważnie. Rozmawialiśmy z panem kilka dni temu. Poproszę datę urodzenia w celu weryfikacji.
To panu mówię, słodkie gadanie kurwa nic nie pomoże. Panie, ja już skończyłem z grzecznością, bo to co pan kurwa uskutecznia i cała pańska firma, to jest po prostu popierdolone.
No oczywiście, która pana obowiązuje zarządzanie wierzytelnościami, poproszę datę urodzenia.
Kurwa jebana mać, siódmy tydzień kurwa zablokowanie numeru. Czy wy jesteście rzeczywiście pokurwieni?
Proszę datę urodzenia, bym mógł przejść do szczegółów, chcę porozmawiać na temat pana.
Pan mnie tylko ułagodził kurwa swoim słodkim pierdzeniem.
To są jeszcze raz, proszę pana, porozmawiajmy poważnie. Temat, które pana osobę dotyczą.
Ile można, panie kurwa, pan mi pierdoli od 2 tygodni, że kurwa sprawa, jebnij się pan w łeb. I ja panu obiecuję, że ja wpadnę w własnej zrobię gnój, albo panu przypierdolę w ryja przy wszystkich pracownikach. Albo kurwa jestem u was, jak to nie będzie jutro rozmowa.